Cześć, witajcie. Dzisiaj Mercedes CLA 35 AMG, zapraszam. Ładny emblemat na błotniku z przodu, Turbo 4MATIC. Ponad tą wersją jeszcze jest CLA 45 AMG i w 45 jest Turbo 4MATIC Plus. Tym się różni 35 od 45. Ten konkretny egzemplarz w tym roku przypłynął za wielkiej wody, jeździ nim na co dzień Krzysztof, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Jest to samochód, który patrząc po konfiguratorze w dniu dzisiejszym jest maksymalnie skonfigurowany, czyli wszystkie opcje z cennika zostały do niego dobrane, oczywiście przez pierwszego właściciela w Stanach. I jego sylwetka może naprawdę się podobać. Jest to czterodrzwiowa kupejka. Ciekaw jestem Waszych opinii, czy tego typu samochody Wam się podobają, czy nie podobają. Napiszcie proszę w komentarzu. Mi osobiście, choć nie jestem może fanem CLA, ale akurat 35, czterodrzwiowe coupé działa na mnie bardzo pozytywnie. Rzut okiem pod maskę tej sportowej maszyny, mimo że czterodrzwiowej, 2 litry, 306 koni, 400 newtów. I to, co lubię, oczywiście logo AMG, czerwony pasek. No jest to wszystko tutaj muskularne i mega obudowane. Kufer w tej sportowej maszynie nie jest najważniejszy, no ale jak gdybyś jeździł z dziećmi, to czy się zmieścisz z pakunkami przy wyjeździe wakacyjnym? No niby 505 litrów na papierku, powiem, że nie wydaje się, że tu jest 505 litrów. Raczej bym się skłaniał koło tego, że tu jest góra 400. Zawiasy obudowane, niewielki otwór załadunkowy, więc walizki nie mogą być przesadnie duże. Tutaj miejsce na drobiazgi, gaśnica, trójkąt, jakaś tam półeczka. Dodatkowe widzę nagłośnienie, koła zapasowego brak. Logo AMG nawet na kluczyku czy na pilocie do sterowania tą furą. Odpycha on się na ładnych felgach z logo AMG. Rozmiar ogumienia to 235 40 18. Mówiłem, że wszystkie opcje, bo to jest prawda. Przy czym ten samochód był również dostępny na 19, a jak widać po tym konkretnym egzemplarzu odpycha się on na 18, czyli można było go jeszcze domówić z większymi felgami. Z przodu, podobnie jak z tyłu, również Continentale i również w rozmiarze 235. Dodam jeszcze, że ten konkretny egzemplarz został wyprodukowany w roku 2021. Siedzi mi się tutaj z przodu bardzo wygodnie. Fotele są wentylowane, to dobra opcja, patrząc na dzisiejszy upał. I z takich ciekawostek właściciel mówił, że po zakupie tego samochodu, oczywiście sprowadził go ze Stanów, otwarł polski konfigurator tego wozu i okazuje się, że tego typu samochód maksymalnie skonfigurowany to wydatek rzędu około 370 tysięcy brutto. Dla mnie to jest w ogóle niebotyczna kwota. I co ciekawe, w polskim konfiguratorze nie szło nawet dobrać takiej opcji jak wentylowanie foteli. Można było wybrać fotele podgrzewane, ale już niekoniecznie wentylowane. To są wentylowane, elektrycznie regulowane z pamięcią. Piękna brązowa skórka. Góra deski rozdzielczej, jak widać, czarna, ale nici brązowe pod kolor właśnie tapicerki foteli. Z przodu miejsca aż nadto w każdej płaszczyźnie. Fotel mega wygodny, z dobrym trzymaniem bocznym. Spójrzcie, na wysokości głowy dach szklany, a ja tu jeszcze swobodnie jedną dłoń wsunę. Wsiadam za siebie. Spójrzcie, jak to wygląda z tyłu. No i z tyłu Jest przeciętnie, stopy wsuwam bez problemu, na wysokości kolan da radę się zmieścić przy mojej posturze, ale już na wysokości głowy wiadomo, nisko opadająca linia dachu, czterodrzwiowa kupeja generalnie szoruje łysiną po podsufitce, więc jest to samochód powiedzmy 2 plus 2. Jak jesteś tatusiem o sportowym zacięciu, to twoje pociechy z tyłu mogą mieć swobodnie do 1,75 m i wtedy będą siedzieć wygodnie. Środkowe miejsce jeszcze gorsze niż to zewnętrzne. Tutaj powiedzmy tak do 1,70 m i w ogóle wyprofilowanie siedziska jest takie, że trudno tutaj wygodnie siedzieć na środku. Co tu jeszcze z tyłu? Podłokietnik, brak przebicia do kufra i dwa uchwyty na kubki w taki sposób realizowane. Tutaj również złącze USB typu C i nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu. Co ciekawe, nie ma tutaj regulacji temperatury. Zarówno z przodu, jak i z tyłu zagłówki tu zintegrowane z fotelami, a tutaj zintegrowane z oparciem kanapy. Jak to w CLA drzwi bez ramek, tak otwierające się nie pod kątem prostym, ale pod kątem 70 kilku stopni. Tapicerka z przodu, jak i z tyłu świetnej jakości, elegancka czarna skórka, tu brązowa skórka, brązowe nici, białe nici, elegancko to wszystko wkomponowane. Tutaj taki aluminiowy dekor, no i nieco gorszy plastik poniżej, wyprofilowanie na dwie średniej wielkości butelki, ale zarówno z przodu, jak i z tyłu te kieszenie w drzwiach nie są podgumowane ani miękko wyściełane. Multimedia znane wszystkim fanom Mercedesa, to są te multimedia, o których potocznie się mówi Hej Mercedes. Dokładnie taki układ tutaj jest. W tym akurat konkretnym egzemplarzu to wszystko jest mocno rozbudowane. AMG Performance, wiele rzeczy gadżeciarze czy prawdziwi petrolheadzi mogą śledzić. Zużycie paliwa, powiem Wam tak, tutaj średnie się świeci 12,1. Rozmawiałem z właścicielem, z Krzysztofem, który mówi, no generalnie jak jeździ tym samochodem, a jeździ głównie po mieście i nim się bawi, to trudno zejść poniżej 12. Producent podaje średnie 7,5, w które ja bym za bardzo nie wierzył. Mnóstwo rzeczy można tu oczywiście konfigurować wedle własnych upodobań. Ten samochód jest niesamowicie mocno rozbudowany, jeśli chodzi o gadżeciarstwo i wszystkie opcje. Świetny head-up display, mnóstwo informacji przekazuje, w to akurat musicie uwierzyć, bo tego kamerą nie jesteśmy w stanie przenieść. Spójrzcie tutaj takie dodatkowe bajery, to jest pokrętło wyborów trybów jazdy z tej strony. Przecież możemy sobie tu spokojnie tryby wybierać tym oto selektorem, ale ktoś sobie domówił taką opcję w postaci tego pokrętła i tutaj tych gładzików i również tych przycisków. Tu mnóstwo funkcji, tak samo AMG Performance. Możecie za pomocą tego małego wyświetlacza w tym miejscu ustawić i taka opcja, jak właściciel sprawdzał w konfiguratorze, te dwa pokrętełka to jest wydatek rzędu 3000 zł, także w tym samochodzie możesz się niesamowicie bawić i prawie że dobić do 400, jeśli chodzi o cenę tego wozu. System kamer 360 stopni, jak widać odwzorowanie samochodu, linie statyczne, linie dynamiczne, dobra jakość, to doskonale wiecie z wielu moich odcinków, że lubię jak są kamery cofania, po prostu przywykłem do tego i to się też znajduje w tym Mercu, no trochę by było dziwne, gdyby w takiej wersji samochodu nie było systemu kamer. Jak się czuję na pokładzie tego wozu? No powiem tak, jest głośno i twardo, sztywne nastawy i niesamowicie głośny ten wóz, ale tak właśnie ma w tym samochodzie podobno być. Jeżeli lubisz się bawić, czy jesteś kierowcą o sportowym zacięciu i podróżujesz w czwórkę, To na pokładzie tego samochodu cztery osoby świetnie się bawią, do tego mają mnóstwo mocy pod prawym pedałem, więc jest tak, jak być powinno. Ten samochód, co wspominałem, też przypłynął zza wielkiej wody w tym roku. Jego łączny przebieg to 29 tysięcy kilometrów. Powiem, że tu świetnie wykonany taki perforowany materiał, ale elegancki. Tutaj taka listwa z logo AMG, takie kilka pasków. Cztery paski, a nie trzy. Gdyby to były trzy paski, to od razu by mi się z Adi Dasslerem skojarzyły. Elegancko, mięciutko, świetnie przeszycie, ale w tym samochodzie to takie drugorzędne znaczenie. On ma dawać mnóstwo frajdy z tego właśnie, że jest szybki, głośny i możesz zabrać pasażerów do tyłu, bo jednak dwójka niewielkich dzieciaków czy niewielkich facetów lubiących sport, a może nawet kobiet, bez problemu się tam zmieści. Tymczasem przed nami wjazd na Eskę, na razie w trybie komfort. Za małą chwilkę zrobimy pokaz dynamiki 50-120, tylko przede mną kamper, więc chcę delikatnie wyjść na lewy pas i od razu pedał w podłogę. No jest dobrze, jest dobrze, zakładam, że 45 byłoby jeszcze lepiej. Natomiast efekty dźwiękowe wręcz fenomenalne. Czułem się, jakby ten samochód miał z 3 sekundy do setki. Tak dobrze nie jest, jest troszkę gorzej, ale dźwięk powodował, że ciary i gęsia skórka u mnie wystąpiły. Świetną robotę robi ten wydech. Nie wiem, jak tu jest oczywiście realizowany ten dźwięk, czy to jest bezpośrednio dźwięk z wydechu. Sądzę, że tak, bo AMG słynie z dobrych wydechów. Być może jest tu jakiś głośnik, dokładnie tego nie wiem. Jak jesteś fanem AMG i siedzisz mocno w temacie, to proszę podpowiedz mi w komentarzu, jak to jest dokładnie. Jest głośno, bo tak podobno ma być. Oczywiście nie słyszę wiatru, słyszę tylko i wyłącznie świetne burczenie, ale spójrzcie na sonometr. Średnio około 68 dB, ale to jest elegancka muzyka dla każdego petrolheada. Powiem tak, jak chodzi o prowadzenie, to szalenie bezpośredni układ kierowniczy. Tu już praktycznie nie ma żadnych wychyłów. Lepiej nie przeszarżować z gwałtownymi ruchami kierownicą, bo możesz tutaj pewnie stracić panowanie, aczkolwiek systemy elektroniczne powinny zadziałać, ale mam do nich zawsze ograniczone zaufanie. Natomiast delikatne muśnięcie kierownicą powoduje, że ten samochód od razu zmienia tor jazdy. Dawno nie jeździłem samochodem, a tym bardziej Mercedesem z tak bezpośrednim układem kierowniczym. Skrzynia średniobiegowa i zmienia bardzo płynnie, wręcz nie czuć tej zmiany. Podobnie pamiętacie, niedawno był odcinek o tym C Coupe, tam również tak było. Przy czym tu jest, z tego co wiem, inna skrzynia, tam był klasyczny hydraulik, a tutaj, o ile się nie mylę, to jest dwusprzęgłówka. Natomiast płynność jej działania fantastyczna, absolutnie nie czujesz, że nastąpiła zmiana przełożenia. Sprawdźmy zatem, co ten wóz, który ma dawać frajdę, potrafi w trybie Sport Plus. Tym razem nie użyję selektora, jak to w większości Mercedesów, a tego opcjonalnego pokrętełka C, S, S+. Jestem w trybie Sport Plus. Za małą chwilę, jak tylko zjedziemy z odcinka dojazdowego, pedał w podłogę. O właśnie, i już.
Ale fantastycznie, no w Sport Plus to jest prawdziwe AMG i jeszcze taki fajny wystrzał przy zmianie przełożenia. No po prostu rewelacja. Jak sam właściciel mówi, ten samochód świetnie postrzeliwuje z wydechu, ale to nie nasz samochód, nie chcemy tego za bardzo testować. Poza tym ciężko to zrobić w taki sposób, żeby udało się to dobrze nagrać, siedząc wewnątrz samochodu. Myślę, że mikrofony by tego mogły dobrze nie przenieść. No, już chwilkę ochłonąłem, mogę powiedzieć tak. Pamiętacie ten odcinek o CQP? Tam była wyraźna różnica między komfortem a sportem. Tutaj tak samo, między komfortem a Sport Plus wyraźna różnica. W komforcie było dobrze, on przyspieszył dynamicznie, nie można mieć żadnych zastrzeżeń, czysta kucy pod nogą, 400 newtów, ale w Sport Plus to jest prawdziwa bestia. Jak na razie nim jeździmy i nie mogę znaleźć słabych punktów w tym samochodzie. Jeżeli tylko zaakceptujesz cenę i stać cię na paliwo, to ten samochód nie ma słabych punktów. Fotele możesz sobie wentylować, oczywiście Android Auto, CarPlay, head-up display, o którym wspominałem. Wszystko jest na pokładzie, wyposażony świetnie. Jak jesteś tatusiem, o czym wspominałem, o sportowym zacięciu, to również możesz swoje pociechy z tyłu wozić. Ten samochód jest po to opracowany, żeby dawać frajdę i on się wywiązuje znakomicie z tej roli. No mówię, mankament to tylko cena i ewentualny koszt paliwa, ale jak już stać cię na taki samochód, to zapewne wydatkami na paliwo również się nie przejmujesz. No i przed nami dziury, czyli droga, po której pewnie te samochody nie jeżdżą, no ale wiadomo jak to u nas w recenzji, no każdy odcinek drogi musi być. No i tu jest naprawdę sztywno. Tu oczywiście nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi, to jest po prostu tak niesamowicie sztywno, dlatego tak głośno pracuje zawieszenie. Tu rzeczywiście można plomby stracić, a jesteśmy oczywiście w trybie komfort. No ale taki to właśnie samochód. Niesamowicie sztywny, a do tego na szczęście dobrze zmontowany. I kilka słów tytułem podsumowania. No niewątpliwie świetna fura. Krzysztof, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi jej do recenzji. Ostatnimi czasy zgłaszacie się do nas generalnie z BM-kami, Mercedesami, stąd tyle Mercedesów i BMW na kanale się w ostatnich tygodniach pojawiło. Cóż zrobić, trzeba po prostu robić recenzję, ale wracając do tego samochodu, no świetny samochód, jeżeli tylko Cię na taki stać, bo mnie oczywiście nie stać, to zapewne masz wtedy siano na paliwo, a jak już masz siano na paliwo i masz taki samochód, no to możesz nawet z dwójką dzieci, czyli z całą rodziną komfortowo i szybko podróżować. Świetny wóz bez słabych punktów, skrojony na miarę, dobrze wyposażony. Czego więcej chcieć. Dziękuję za uwagę i do następnego, cześć.